Okres świąteczny to idealny czas na pomaganie innym. Wydział Nauk Ekonomicznych i Zarządzania pokazał wielkie serce, wspierając szczytny cel.
Co roku staramy się pomóc. Rok temu nie mogliśmy tego zorganizować, ale jak inna grupa zorganizowała, to wtedy przychodziliśmy i kupowaliśmy coś, żeby im pomagać.
Organizacja charytatywnego kiermaszu świątecznego jest tradycją. Studenci co roku organizują podobne wydarzenie.
Za rok na pewno będzie organizowane, pewnie przez inną grupę, a jeśli nie, no to może postaramy my się zorganizować, tak.
Pomóc się chociaż. Ciągle drugi po prostu rok zarządzania organizuje.
Cel zbiórki jest bardzo szczytny.
My w tym kiermaszu zbieramy pieniądze na prezenty dla dzieci z Gronia, ponieważ to jest taki dom dzieci niepełnosprawnych, też tak z różnymi chorobami i tak dalej. I po prostu przeznaczymy to dla następnej grupy, która będzie robić prezenty i zawozić dla tych dzieci.
Na kiermaszu nie zabrakło również przepysznych domowych wypieków, słodyczy oraz gorących napoi. Nowością w tym roku była loteria z fantami.
Chcieliśmy coś innego w tym roku zrobić, dlatego no, loteria była tym naszym pomysłem, żeby się odróżniać od innych kiermaszów zeszłorocznych.
Tak, jakieś urozmaicenie, wiadomo, zawsze jest coś ciekawszego.
I żeby przyciągnąć więcej ludzi, żeby uzbierać jak najwięcej pieniążków dla tych dzieci.
Nie zapominajmy, że w święta warto jest pomagać. Dla UMKTV Weronika Pisarska.